Pośrodkował?
Kto to ustawił w tym miejscu?
Zaczynamy?
Mhm. Chcesz z której strony?
Artur, jak nasza gotowość?
Dobrze, dobrze.
Tak. Poproszę. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za udział Państwa w dzisiejszej konferencji. Jesteśmy tutaj dzisiaj dlatego, że pani Aleksandra Wiśniewska, kandydatka list Koalicji Obywatelskiej do Sejmu z Łodzi z numeru 5, złożyła dzisiaj wniosek w trybie wyborczym do Sądu Okręgowego w Łodzi. Złożyła ten wniosek dlatego, że w przestrzeni publicznej pojawiły się na jej temat nieprawdziwe informacje. Publicystka mediów tak zwanych prawicowych, przewodnicząca klubu Gazety Polskiej na Twitterze, pani Małgorzata Bojko, pozwoliła sobie umieścić w przestrzeni publicznej, w sieci, w internecie zdjęcie, które pochodzi ze stron pornograficznych. Pozwoliła sobie opatrzyć to zdjęcie nieprawdziwą informacją, że jest na nim Aleksandra Wiśniewska. Szanowni Państwo, taka sytuacja wymaga zdecydowanej reakcji prawnej. Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, że Koalicja Obywatelska zrzesza w swoich kręgach kobiety, które nie tylko chcą działać publicznie, ale także takie, które mają odwagę sprzeciwiać się temu, co złe w przestrzeni publicznej. Nigdy nie zmienimy rzeczywistości, jeżeli będziemy wobec takich kwestii pozostawali w ciszy. Szanowni Państwo, pani Aleksandra Wiśniewska zwróciła się do mnie z prośbą o udzielenie jej pomocy prawnej. Nie miałam ani przez moment wątpliwości, że pomocy tej prawnej należy jej udzielić niezwłocznie i że właściwym trybem do tego jest właśnie tryb wyborczy. Tryb wyborczy charakteryzuje się nie tylko szybkością postępowania, ale także charakteryzuje się pewną swoistą funkcją. Funkcja ta ma nie tylko chronić kandydata przed nieprawdziwymi informacjami, które pojawiają się w przestrzeni publicznej na jego temat, ale przede wszystkim ma chronić społeczeństwo, ma gwarantować nam wszystkim, Polakom, społeczeństwu to, że agitacja wyborcza będzie prowadzona w sposób uczciwy i że kłamstwo nie będzie pojawiało się w przestrzeni publicznej albo że będzie na nie skuteczna reakcja. Szanowni Państwo, żywię ogromną nadzieję, że pani Małgorzata Bojko będzie miała odwagę, żeby stanąć przed sądem, żeby skonfrontować się z prawdą i przede wszystkim, żeby panią Aleksandrę Wiśniewską przeprosić za naruszenie jej dóbr osobistych, sprostować informacje nieprawdziwe, które umieściła w internecie, a także zapłacić na wskazany cel społeczny określoną symboliczną kwotę tak, aby takie sytuacje nigdy więcej już się nie powtarzały. Dziękuję bardzo.
Parafrazując, tylko pod latarnię. Nie rodzą, podają w szyję. 10 lat więzienia za aborcję. Zawsze się trochę gwałci. 1000 szmat bełkoczących na czarnych swędach.
To wobec takiego języka, wobec takiego traktowania kobiet, ludzi, dziś ja sąd, razem z panią mecenas Dorotą Brejzą, panem senatorem Krzysztofem Kwiatkowskim się sprzeciwiamy. Składamy dziś wniosek w trybie wyborczym przez kolejny atak umotywowany politycznie. Ale atak ten jest jedynie pojedynczym przykładem dużo szerszego zjawiska. Zjawiska kłamstw, pomówień i okropnych manipulacji, których ofiarą pada codziennie w Polsce tysiące obywateli i obywatelek. Dziennikarzy, polityków, działaczy społecznych, przede wszystkim kobiet. Obrażanych, seksualizowanych, odzieranych z godności przez podłą machinę propagandową złożoną z tandemu tzw. mediów publicznych, wspieranych przez partię rządzącą oraz ich internetowych sługusów. Od lat działających za przyzwoleniem, a często również na zlecenie obecnej polskiej władzy. Władza ta i media te powołują się na moralność, a w istocie normalizują przemoc i normalizują, szanowni państwo, zwyczajne zło w przestrzeni publicznej dla partykularnego politycznego zysku. Szanowni Państwo, to nie jest jedynie historia bezpardonowej, obrzydliwej manipulacji, której dokonała działaczka, przedstawicielka klubów Gazety Polskiej wobec mnie, posługując się zdjęciami ze stron pornograficznych, insynuując, pomawiając, próbując mnie zdyskredytować. Przeciwko tej pani składamy dzisiaj wniosek w trybie wyborczym, prosząc również i upominając się o wkład finansowy na Fundację Dajemy Dzieciom Szansę, która to finansuje telefon dla zaufania dla dzieci i młodzieży, który nie jest już finansowany przez budżet państwa i o który finansowanie przywrócimy, również działając z myślą o ratunek dla zdrowia życia dziecka, które pada ofiarą dyskryminacji. Ale szanowni Państwo, ta historia to przede wszystkim historia szerzenia pogardy wobec kobiet i wobec ich praw w Polsce. To ta sama historia, jaka historia posłanki Barbary Nowackiej, traktowanej gazem pieprzowym na protestach. Taka sama historia, jak historia posłanki Kingi Gajewskiej, którą siłą zabrała policja do radiowozu zaledwie kilka dni temu. To ta sama historia tysiąca kobiet w Polsce, które są codziennie atakowane przez media rządowe, których godność jest im odbierana, których tożsamość jest im odbierana. To historia rosnącej wobec nas kobiet agresji. Agresji politycznej, słownej i wreszcie agresji fizycznej. Szanowni Państwo, niektórzy mówili, nie zajmuj się tym. Ale przez stworzenie tego pozwu sprzeciwiam się wobec bezkarności mediów i bezkarności działaczy medialnych oraz partii rządzącej. Szanowni Państwo, od początku tej kampanii jestem brutalnie atakowana przez pomówienia i przez kłamstwa. I do dzisiaj ani razu nie usłyszałam słowa przepraszam.
Ale będę walczyć dalej. Dlatego, bo walczę o wizję Polski, innej Polski, lepszej Polski, w której wizja innej Polski dla Polek jest możliwa. W kraju, w którym o kobiety się autentycznie troszczy. W kraju, w którym jako kobiety mamy dostęp do pełni praw reprodukcyjnych, jak prawie w każdym innym europejskim państwie. W kraju, w którym państwo wspiera finansowanie procedury in vitro, w którym mamy dostęp do bezpiecznej, legalnej aborcji 12 tygodnia. W kraju, w którym mamy dostęp do awaryjnej antykoncepcji, w której państwo wspiera proces kobiety w ciąży oraz powrót kobiet na rynek pracy oraz zabezpiecza opiekę nad dzieckiem. Tak, aby decyzja o posiadaniu dziecka w Polsce była powodem do szczęścia, a nie do zmartwień. Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj tu wspólnie po to, żeby pokazać, że walka o prawa kobiet w Polsce, że walka o godność kobiet w Polsce trwa. I Szanowni Państwo, żeby zawalczyć o to, żeby żadna dziewczynka, żeby żadna dziewczyna, żeby żadna kobieta, żeby żadna z nas nie szła sama. Serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, jestem tutaj dzisiaj z Olą, z panią mecenas i jako były minister sprawiedliwości, i jako były prokurator generalny, ale także jako mężczyzna, który w takiej sytuacji ma najbardziej zwyczajny odruch. Kiedy widzimy atak na kobietę i tym bardziej kiedy widzimy, że ten atak haniebny, niegodny, taki, o którym nawet trudno pomyśleć, że ktoś mógł coś takiego zaplanować, to mamy najbardziej ludzki odruch serca. Chcemy przyjść w takiej sytuacji z pomocą. Tutaj mamy do czynienia z sytuacją wyjątkowo perfidną, bo z jednej strony wielu polityków w Polsce mówi o tym, że chcielibyśmy, żeby więcej kobiet było aktywnymi w życiu publicznym, że chcielibyśmy, żeby więcej młodych osób uczestniczyło w działalności publicznej, startowało w wyborach. Dzisiaj Ola jest pewnym symbolem. Symbolem młodej kobiety, która podjęła bardzo trudną decyzję startu w wyborach parlamentarnych. Zapewne liczyła się z różnymi konsekwencjami, ale nie mogła się liczyć z taką konsekwencją, że inna kobieta będzie się uciekać do tak niegodnych zarzutów. I dlatego jako były minister sprawiedliwości dzisiaj w tym miejscu apeluję. Jesteśmy przed budynkiem łódzkiego sądu, który zaraz w trybie wyborczym będzie rozpatrywał złożony wniosek. To dzisiaj w rękach polskich sędziów w takiej sprawie jak ta będzie pokazanie, gdzie jest sprawiedliwość.
Że nie ma akceptacji na nikczemne i niegodne metody. Że musimy dawać jasny i wyraźny sygnał, szczególnie właśnie do tych osób, które z uwagi na wiek, z uwagi na inne okoliczności mogą się czuć w różnych sytuacjach trochę słabszymi. Jeżeli mówimy o tym, że chcemy takie osoby zachęcać, aktywizować, to dzisiaj jest ta chwila próby. Łódzki sąd za chwilę pokaże, po której stronie się opowie. Po stronie hejterki, której się wydaje, że mieszkając za granicą może rzucić najgorszą potwarz na drugą osobę, czy po stronie młodej, skrzywdzonej kobiety. Mam nadzieję, że ta sytuacja będzie podlegać tylko jednej ocenie. Mam nadzieję, że nikt nie będzie uciekał się do kruczków formalnych, bo na szczęście tryb wyborczy bardzo jasno mówi, że to sąd ma wolną rękę w zawiadomieniu, w procedowaniu, że tu istotą i wartością jest ochrona dobrego imienia kandydatek i kandydatów. I mam nadzieję, że znajdzie to swój wyraz w rozstrzygnięciu sądu. A z drugiej strony to rozstrzygnięcie sądu będzie miało wymiar symboliczny, bo będzie sygnałem do kobiet, do młodych ludzi, czy warto angażować się w politykę. Czy w polityce są jednak zasady i reguły chociażby najbardziej elementarne, że nie wolno kłamać. Mam też, nie ukrywam, obawy, że nie dopuściłaby się do czynu tak niegodnego osoba, która ten wpis zrobiła, gdyby nie poczucie jednak pewnego politycznego wsparcia. My nie zapominamy obecności prezesa Kaczyńskiego na dorocznych spotkaniach klubów Gazety Polskiej. Mam nadzieję, że sąd za chwilę pokaże, że ten dorozumiany nacisk polityczny, to oddziaływanie, które jest w tle, że ja mogę więcej, bo reprezentuję kluby Gazety Polskiej, pisma, które wspiera obecną władzę, nie zadziała. Że zadziała prawda, że zadziała uczciwość, że zadziała ochrona dobrego imienia osoby niewinnej, szkalowanej w sposób absolutnie niegodny i niezgodny z żadnymi faktami. Proszę i apeluję, żeby sąd tą sprawę rozstrzygnął w taki sposób, żebyśmy mogli powiedzieć, że tryb wyborczy jest strażnikiem prawdy, tryb wyborczy jest strażnikiem dobrego imienia kandydatek i kandydatów.